Haha! Good morning, meine Freude! Halo, halo, serdecznie witam na moim kanale, Ruri z tej strony oczywiście i was zapraszam na odcinek z War Thundera z linii niemieckiej, że tak powiem. Mamy tutaj taki Dream Team, czyli Tiger, którego nie muszę chyba jakoś szczególnie przedstawiać, jeśli chodzi o jego parametry, co zresztą widać, no koks generalnie, tylko trzeba uważać, jak się nim jeździ, a jakoś pójdzie. Pelotka, awaryjnie, gdyby nam się coś, że tak powiem, zepsuło w trakcie meczu, to mamy wyjechać czym za grosze. No i z powietrza nam pomoże oczywiście BF 109 wersja E1, który jest dosyć dobry, bo ma w sumie nie najgorsze karabiny. No i cukierka za 250 kg. <laughs> Cukierka 250 kg, który robi ładne kuku. Zresztą intro mówi samo za siebie. Także lecimy. Okej, witam na płomiennym łuku, tak zwanym. Przewiduję co najmniej ciekawe akcje, bo ta mapa mi bardzo rzadko wypada i będę musiał improwizować. Czy to się uda? Zobaczymy. Ale wstępnie myślę, że pojadę na B, ponieważ tam jest trochę zabudowań, więc w razie czego będzie gdzie dupeczkę schować. Także oby się udało. Zobaczymy. Ogólnie bajerancko, bo nasz kotecek dostał nowy silniczek. Także powinien się teraz zbierać nieco lepiej. No i oczywiście działo oberwało, a co za tym idzie, trzeba się naprawić. Przeżyć do tej naprawy. Co to w ogóle było? Kometa?
Dobra, zbunkrujemy się, naprawimy i spróbujemy się wmontować na B. Dobra, Pantera tutaj pilnuje, to my pojedziemy bardziej środkiem. Muszę uważać na lewą stronę, żeby jacyś magiczni snajperzy mnie tutaj nie próbowali zdjąć. A to jest taki fikuśny pagórek, więc może nie będą mnie widzieli. O, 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 o. Jakiś ziombello jechał. Aha. I właśnie o tym mówiłem. Dobra, jednego gościa mamy. Tam był gdzieś ten drugi. Chyba że już leży, chyba już leży. Spróbujemy podjechać bliżej. To jest mój silnik tak chodzi? O nie, tu jest menda. Jak on dostał w ammo, halo? Ha! Ale on dostał w ammo, halo! War Thunder, budzimy się. Jaka głowa, ty? <laughs> Co to miało być? O nie! Przecież jaka lipa, ej. Wymanewrował mnie dobrze, ale toś on powinien... Ojej. Ojej. <laughs> O nie. Asu jest wredny. O, leży. Tak sobie lecę w ogóle radośnie i spojrzałem, czy jakieś samoloty tu latają wroga. Okej, B przejmują. Na A. Na A.
Dobra. Nie wiem co to, ale spróbuję to zepsuć. Bullseye! O matko, dużo pelotek mamy. Musimy uważać na dziób. Oho. A! Powiedzmy, że manewr wymijający. Pewnie będzie mnie cwaniak kusił, żebym pod pelotki podleciał. Albo nie. Dobrze. Pięknie. Pozamiatał ziomuś. O matko. Kogo oni strzelają tutaj? Halo. Daleko jest baza, bym po cukierka poleciał. Nie wiem, gdzie jest baza. O matko, winna wajcha. Baza jest tam. Zdążę? Może zdążę. Naprawię się, wezmę cukierka i wrócę. Generalnie to miałem więcej szczęścia niż rozumu, szczerze powiedziawszy, z tym samolotem. Na ogół takie manewry kończą się źle, ale na szczęście jego aim miał wiele do życzenia, podobnie jak mój zresztą. Dzięki czemu on nie zabił mnie i niestety ja nie zabiłem jego. <laughs> Generalnie mistrzostwem świata jest... O matko. Mistrzostwem świata jest to, że w tych walkach nie wiem, czy to jest samolot, czy mam brudny monitor, ale to jest ewidentnie samolot. I taki wypierdzielił manewr. A będę musiał uważać na niego. On może mnie zaatakować z góry na dół.
To się chyba nazywa zoomer wtedy, czy jakoś tak. Kiedy gościu wykorzystuje wysokość i prędkość wznoszenia. Tam leci duży ziom, ale dobra. Najpierw spróbujemy tego ściągnąć. Dobra, leży. To jest myśliwiec. To jest bombardier. O nie, a to jest Ishak. Bardzo niedobrze. Ishak ma nade mną jedną podstawową przewagę. Jest cholernie zwrotny. Ale oprócz zwrotności ma jedną wadę. Jest wolny. Ale jest też problem. Halo, pomóż ktoś! Halo, Wilber! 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 Wilber, pomóż! O, pomógł. Średnio z tego wyszedłem, ale pomógł. Halo, nos w dół, nos w dół, nos w dół, nos w dół. Ale mnie poszatkował. O nie, tak mi nie rób. Generalnie trochę tracę kontrolę nad samolotem. O, masz. Kto był taki odważny? Dobra, C jest czyste. Muszę trochę wodę schłodzić, bo za chwilę coś mi się pierdzielnie. O, na C coś się, znaczy na C mówię, na A coś się dzieje. Może uda się cukierka zrzucić. Tylko gdzie on jest? Tam? Nie, tutaj.
No, bujaka. Dobra, wracamy do bazy, bo już z nas nic nie będzie. Mam generalnie problem, bo mi się woda skończyła. A to oznacza, że nie mam chłodzenia. A to oznacza, że może mi się silnik przegrzać, zatrzeć i wyląduje ryjem na twarz. Także może póki mam prędkość, spróbuję uzyskać jakąś wysokość. To może jakoś doszybuję w razie W do lotniska. Ale mnie pokiereszowali, jasny luj. He, jak się fikuśnie psuje ta dziura na tym, na grzbiecie. Raz jest, raz jej nie ma. Dobra, chyba dolecę. Aha, tutaj menda się czai na moją śmierć, ale nie, nie, nie. My się tak łatwo nie damy. Mam podwozie? Mam, dobrze. Powiem wam, że bez podwozia się trochę ciężko ląduje. I to wcale nie jest żart. Tu się zdarza lądować bez podwozia. Hi, ale fajnie. Przykleiła mi się dziura do lotki z tyłu. <laughs> A, mistrzostwo. No ale dobra. Dotrwaliśmy. Mecz może być przegrany, ale za to jakie kile. Co ty nie powiesz? Dobra. Sytuacja wygląda tak, że należy oczyścić A, bo na C nie ma żadnego z naszych, a nasz tutaj kolega niejaki Pajorwin, tak, brawo. Próbuje coś tam z A zdziałać. Samolot leci. Więc spróbujemy namierzyć, co tam jest i zniszczyć to, co tam jest. A następnie zająć się samolotem. Chyba że samolot spróbuje zająć się nami, no to trzeba będzie odwrócić priorytety. Chyba że się mecz skończy, no to wtedy nasze priorytety pójdą w łeb.
O, nasz kolega dostał w łeb. No nieważne. Okej, drodzy państwo, dominacja Kubań. Trochę za dużo chyba. Kubań, po prostu. <laughs> Jesteśmy z tej niefortunnej strony, bo grając z drugiej, zawsze jadę tutaj w te okolice, na te wzgórza. Tam potem tak się ładnie napierdziela na tych, co są na A, że ho, ho, ho. Ciekawe, czy tutaj stosują te same metody. Mamy generalnie mały mecz. Co za tym idzie, mogą być albo bardzo rozproszeni, albo właśnie jechać w dużym skupisku. Więc zobaczymy, jak będzie. O, tam jakiś ziombello jedzie sobie. Okay. Very good. Yep. Uuu. Nie lubimy tego ziomeczka, dobrze. Ktoś tam? IBR kolejny? Nie czuję się tu ani trochę bezpiecznie, szczerze powiedziawszy.
Haha! Good morning, meine Freude. <clears throat> Powiem wam, że to, co ja zrobiłem, to było obłędnie głupie. <laughs> To było obłędnie głupie. Że to mi się udało, nie? To jest po prostu mistrzostwo świata. <laughs> O Boże, Boże. No nie tak to sobie wyobrażałem. O! O! Zgubiony Sherman. Zgubiony Sherman. Na punkcie A. W ogóle mamy gościa na respie. Lecę. Lecę? O, to może być Polak. Pomożemy Polakowi. Tam jest chłopaków, a chłopaków. To my zobaczymy, co się na C dzieje. Czy jest tu jakiś ziomuś, który potrzebuje mojego cukierka? Okej, to jest nasz ziomuś. Mógłby ktoś z łaski swojej A wziąć. To jest chyba... U... Ole, mam zezula.
Wiedziałem, że się nadzieje. O, wiedziałem, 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 że się nadzieje. O, matko. Dobra. Ale musi mieć teraz radochę. <laughs> Ale też się zdarzało tak zrobić, także spoko. Okej. No i gitara. Samobójców też doceniam. Gościu tam w ogóle. Ten gościu mnie rozwala w tym 1BKW. To jest jeden z potężniejszych czołgów, jeśli chodzi o pancerz. A on stoi skampiony. Uwielbiam takich ludzi normalnie. Nic tylko lowciać. Żebym ja pelotką musiał załatwiać to, co on by załatwił już dawno temu. Czy on jedzie? Czy mi się wydaje? Usłyszał mój głos? Dobra, jedzie coś małego. Jakaś pelotka chyba. Będzie próbował z góry jechać.
<clears throat> Pelotka. Huset pelotka. No i co wam mogę powiedzieć? Mecz prawie wygrany. <laughs> Prawie. A, to było dobre, to było dobre. Podobało mi się to. Gościu Oweski 69. Pamiętajcie, żeby mu nie ufać, bo właśnie rozwalił go czołg, który przed chwilą został przez niego ostrzelany i podpalony. Więc moje pytanie brzmi, czy taki człowiek jest godny zaufania? I to wszystko z mojej strony. Dzięki bardzo za uwagę i że byliście ze mną przez cały odcinek. Mam nadzieję, że się podobało i mam nadzieję, że kolejny odcinek, który wpadnie za jakiś czas, również wam się spodoba i również go obejrzycie. Z mojej strony wszystko. Dziękuję. Szerokości i bajo.